Zespół Szkół Ogólnokształcących w Jaworznie powoli przygotowuje się do nadania imienia swojej placówce. Pod koniec przyszłego roku będzie ona nosiła imię Orła Białego.
To nawiązanie do patriotyzmu, do tych wartości, które powinny każdemu młodemu Polakowi przyświecać.
Mimo że oficjalnie nadanie imienia odbędzie się za ponad rok, to już teraz w placówce widać elementy związane z orłem. Dodatkowo placówka przejdzie sporą zmianę wizualną, jak i dźwiękową.
Mogę powiedzieć, że hymnem szkoły będzie utwór Budki Suflera Tylko dla orłów. Budka Suflera wyraziła już zgodę na to, aby ich piosenka była hymnem szkoły.
Projektowany jest nowy logotyp szkoły, a hymnem placówki zostanie utwór Budki Suflera. W czwartek do szkoły zaproszono wyjątkowego gościa, Jerzego Buzka, premiera Rzeczypospolitej Polskiej w latach 1997-2001. Obecność Jerzego Buzka nie była dziełem przypadku, bo polityk jest kawalerem Orderu Orła Białego,
Uznaliśmy, że postać, która została tak uhonorowana najwyższym polskim odznaczeniem, świetnie wpisuje się w nasz program, w naszego przyszłego patrona.
czyli najstarszego i najważniejszego odznaczenia Rzeczypospolitej Polskiej, nadawanemu za znamienite zasługi cywilne i wojskowe dla pożytku kraju.
Fajną macie szkołę. Ja pamiętam ten moment, jak po latach takiego zniewolenia w Polsce w 1989 roku, a więc 25 lat temu, przywracaliśmy orzełkowi koronę. To było niezwykłe, bo ten orzełek w czasie Polski Ludowej był bez korony. Nie było tego wielkiego, złotego symbolu siły Polski, historycznego symbolu siły Polski. No to przywrócenie korony orzełkowi to było wielkie wydarzenie. Moja mama płakała, znacznie jeszcze starsza ode mnie, bo pamiętała przed wojną, drugą wojną światową, ten orzełek miał koronę i mama dożyła, że ta korona znowu do orzełka wróciła. A więc ten orzeł biały jest dla nas wielkim symbolem. On oczywiście jest w koronie, na czerwonym tle i samo odznaczenie ma najwyższą wartość.
Order jest nadawany najwybitniejszym Polakom i najwyższym rangą przedstawicielom państw obcych. Nadanie imienia planowane jest na październik 2015 roku. Będzie to szczególny okres dla szkoły, bowiem właśnie wtedy będzie ona obchodziła 30-lecie swojego istnienia.
Przychodzę do licealistów, do ludzi już dorosłych, 19-20-letnich, to myślę, że warto się z nimi podzielić tymi doświadczeniami życiowymi, powiedzieć trochę o historii naszego kraju, naszego regionu, tej Republiki Krakowskiej, w której jesteśmy w Jaworznie, bo to jest dla nich ważne. Myślę, że wszyscy czerpiemy z historii bardzo wiele.